Załóżmy, że chcesz dokonać wyceny zawartego kontraktu forward walutowego lub towarowego, ale nie wiesz, jak należy tego dokonać lub nie masz czasu na szczegółowe wyliczenia. Możesz skorzystać z systemu iValue, moduł Wycena instrumentów finansowych. Po wprowadzeniu podstawowych danych wybierz odpowiednią kalkulację. Poza kontraktami forward możesz wycenić również pożyczki, obligacje i im podobne instrumenty. Zajmijmy się teraz wyceną kontraktu forward walutowego na zakup dolara amerykańskiego ze znanym kursem terminowym. Jeśli nie rozumiesz opisu pola, zajrzyj do autopodpowiedzi, która wskaże Ci również, w jakiej formie należy wprowadzić daną wartość. A jeśli chcesz zsumować wartości cząstkowe, zamiast tradycyjnego kalkulatora skorzystaj z wbudowanego w iValue, w którym możesz wprowadzać również wartości ujemne. Niebieskim kolorem oznaczone są pola, w których możesz wprowadzać zarówno wartości dodatnie, jak i ujemne, natomiast białym tylko wartości dodatnie. System pozwala Ci wrócić do poprzedniego ekranu, rozpocząć kalkulację od początku oraz zapisać dotychczasowy stan i wrócić do wyliczeń później. Po wprowadzeniu wszystkich danych wynik kalkulacji pokazuje się na ekranie. Jego interpretacja jest uzależniona od tego, czy wyceniałeś, czy też sprawdzałeś dokonaną wcześniej wycenę. Wynik wraz z danymi wyjściowymi możesz wyeksportować do dwóch formatów P D F i Excel.